Cześć, z tej strony Natalia i ojej, jak ja czekałam na ten dzisiejszy odcinek i na testy perfum do dzisiejszego odcinka. Bo dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym ogródku od marki Hermes, czyli Un Jardin à Cythère. Ogródku inspirowanym Grecją. Tak więc ten motyw Grecji nadal nam towarzyszy po ostatnim odcinku i jeżeli jeszcze nie jesteście tym motywem znudzeni, to zapraszam Was dalej, żeby dowiedzieć się, co myślę o tym zapachu. Tak gwoli przypomnienia, to na tym kanale było już o ogródkach Hermesa. Nagrywałam chyba dwa odcinki. Linki do tych odcinków gdzieś tutaj się będą przewijać nade mną. Znam wszystkie ogródki, oprócz jednego, czyli tego przedostatniego, który wyszedł w dwa tysiące szesnastym roku i był to ogródek na lagunie. Jakoś tak po prostu nie złożyło się, żebym mogła te perfumy przetestować. To znaczy, wydaje mi się, że kiedyś je gdzieś testowałam, ale bardzo pobieżnie i właściwie nie mogę wyrazić żadnej opinii na ich temat, bo ich w ogóle nie pamiętam. Właściwie wszystkie ogródki mniej lub bardziej mi się spodobały. Chyba tylko jeden mnie zupełnie rozczarował, może nie rozczarował, ale trochę znudził i był to ogródek Panali. A zdecydowanie do moich ulubionych ogródków należą ogródek Nilowy, to jest mój pierwszy ulubiony ogródek, i ogródek śródziemnomorski. Te dwa uwielbiam i kiedyś myślałam, żeby jeden z nich kupić do mojej kolekcji, ale potem trochę zrezygnowałam, bo jednak te perfumy no tanie nie są. Więc odłożyłam zakup na jakiś taki czas nieokreślony, ale podkreślam, że lubię tę serię i lubię zwłaszcza te pierwsze mm, ogródki, które wyszły w serii. Seria Jardin, czyli po francusku ogródków, wychodzi już jakiś czas, bo pierwszy zapach, czyli ogródek śródziemnomorski, wyszedł w roku dwa tysiące trzecim. Nosem stojącym za tymi perfumami był Jean-Claude Ellena, czyli ten nadworny perfumiarz marki Hermes, ale już nadwornym nosem nie jest. Zastąpiła go Christine Nagel, czyli perfumiarka pochodząca ze Szwajcarii. Ona stworzyła tylko dwa ogródki, czyli ten ogródek na lagunie i ten najnowszy ogródek, o którym dzisiaj. Zanim jednak przejdziemy do samego zapachu, to kilka słów o samym kartoniku, bo kartoniki serii zawsze są absolutnie przepiękne. Są one projektowane przez różnych artystów. Autorem tegorocznego kartonika jest Elias Kafouros, czyli grecki artysta, który zajmuje się głównie malarstwem, Ale został też wynajęty przez dom mody Hermes do stworzenia na przykład cyklu malowanych jedwabnych chust, z których znany jest ten dom mody. I tak na przykład w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku stworzył słynną chustę Eleftheria, czyli po grecku wolność. Projekt flakonika, którego bryła nie zmienia się w przeciągu trwania tej serii, zmieniają się tylko jego kolory, pochodzi od jednego z pracowników domu mody Hermes, który projektuje też chusty, to znaczy wzory na tych słynnych chustach od Hermesa. Inspiracją dla stworzenia kształtu flakonika serii Jardin były takie latarnie, które były przyczepiane do powozów konnych. No i trochę w taki sposób te flakoniki może i wyglądają. W każdym razie są niby takie klasyczne, ale mają jednak w sobie jakiś taki inny twist. Tyle jeżeli chodzi o samą serię Jardin, a teraz porozmawiajmy chwilę o całej inspiracji. Inspiracji dla Christine Nagel do stworzenia tego zapachu. Bo inspiracją dla stworzenia tego zapachu była grecka wyspa Kithira. To jest taka wyspa leżąca między Grecją kontynentalną a Kretą. Ale w ogóle w jaki sposób Christine Nagel zainspirowała się właściwie dokładnie florą tej greckiej wyspy? Otóż perfumiarka zwiedzała ten Półwysep Peloponeski w czasie pandemii, no i przy tym zachwyciła się tym, jak pachnie, jak wygląda greckie lato. No i totalnie się jej nie dziwię, bo sama zwiedzałam Półwysep Peloponeski w tym roku. Cały pierwszy tydzień stycznia poświęciłam na zwiedzanie Peloponezu. I to jest wspaniałe miejsce do zwiedzania w zimniejszych porach roku, kiedy temperatura powietrza nie przekracza dwudziestu stopni, bo możemy zwiedzić tak piękne miasta jak na przykład starożytną Spartę, jak na przykład Olimpię. Tak, to jest to miejsce, gdzie w starożytności miały miejsce Igrzyska Olimpijskie. Możemy zwiedzić przepiękne nadmorskie miasteczko Nafplio i kilka innych bardzo ciekawych miejsc, nie tylko miast, ale też gór. Więc jest to absolutnie wspaniałe miejsce, które warto odwiedzić, jeżeli chcielibyście oprócz leżenia na plaży pozwiedzać też coś związanego z historią nie tylko Grecji, ale właściwie całej naszej cywilizacji. Wyspa Kithira to jest taka wyspa położona na rozdrożu, gdzie krzyżowały się różne szlaki i często odwiedzali tą wyspę zarówno żeglarze, jak i kupcy, jak i piraci. Mieszały się języki, mieszały się kultury, bo mieliśmy wpływ kultur ze wschodu i z zachodu. No i troszkę już później, bo to, o czym mówię, miało miejsce już we wczesnym średniowieczu, czy nawet w starożytności, a troszkę później, bo gdzieś w okolicach dziewiętnastego wieku, początku dwudziestego wieku, wyspa stała się taką wyspą, inspiracją dla mm, różnych artystów. Na przykład o tej wyspie pisał w swoich poematach Baudelaire, czyli taki znany francuski poeta. I taka też niespodzianka dla Was, na pewno kojarzycie obraz Narodziny Wenus. I w tle być może widzicie właśnie wyspę Kithirę. Legenda o Afrodycie, czyli greckiej bogini miłości, jest taka, że Afrodyta wyłoniła się z piany morskiej, ale mitologia grecka już nam nie mówi dokładnie, skąd się wyłoniła. Są dwa przekazy, że albo wyłoniła się u wybrzeży Cypru, albo właśnie u wybrzeży Cytery. Oczywiście się zagadałam i nie pokazałam Wam, jak pięknie wizualnie wyglądają te perfumy. To jest kartonik z próbki. On wygląda w taki sposób. I mamy tu próbkę samego zapachu. Jest to wizualne arcydzieło, zresztą jak chyba wszystkie zapachy z tej serii ogródkowej. I właśnie taką próbeczkę mam. Ja zużyłam ją prawie całą, no bo testowałam te perfumy dosyć mocno w tym tygodniu. I to tyle, jeżeli chodzi o takie kwestie wizualno-inspiracyjne. Przejdźmy teraz może do samego zapachu. Jeżeli chodzi o sam zapach, to były takie dwie nuty perfumowe, którymi ten zapach się reklamował. Po pierwsze drzewo oliwne, po drugie pistacje, no i po trzecie cytrusy, ale cytrusy szybko i tak ulatują, więc one są takie tylko dostępne w otwarciu, no ale głównie te dwie, pistacje i drzewo oliwne. Mnie zainteresowały zwłaszcza te pistacje, bo w mojej głowie pistacje mogą być przedstawione w dwojaki właściwie sposób, głównie dwojaki sposób. Po pierwsze, mogą to być pistacje bardzo, bardzo słodkie, przedstawione tak jak na przykład ten krem masło z pistacji, które kupiłam, kiedy byłam w Grecji. I to masło jest bardzo słodkie, ale jednocześnie ma taki pistacjowy vibe. Jest przewspaniałe, świetnie się komponuje z jakimikolwiek mm, rzeczami z kuchni, czy to deserami, czy to chlebem, czy to czymkolwiek. Bardzo serdecznie Wam polecam kupić to masło, kiedy będziecie w Grecji. To jest pierwsza możliwość, w jaki sposób, taki dość stereotypowy, mogą wybrzmiewać pistacje w perfumach. Druga możliwość to właściwie nie jest taki zapach stereotypowych pistacji, jaki znamy na przykład z lodów czy z ciastek. Jest to zapach, przy którym powiem hasło mastyks. Mastyks albo masticha po grecku to jest naturalna żywica, która jest pozyskiwana z drzewa pistacji kleistej.
Uprawy tej pistacji można znaleźć tylko w kilku miejscach na świecie i jednym z takich miejsc jest też Grecja. Mastyksu używa się bardzo szeroko w przemyśle kosmetycznym, perfumeryjnym, ale też spożywczym. Jest do kupienia w Grecji mnóstwo różnych słodyczy słodzonych mastyksem, a ja z kolei z mastyksem po raz pierwszy zapachowo spotkałam się przy okazji zapachu osiem od Utopii, czyli zapachu, gdzie zgadywałam, że czuję mastyks, bo tak naprawdę nigdy wcześniej tego, tej żywicy właściwie nie wąchałam, ale zgadłam całkiem dobrze, bo dane mi było powąchać tę żywicę w naturalnej formie, czyli takich małych grudek i pachnie dokładnie jak w tym zapachu. To jest jeden z zapachów, który bardzo lubię i bardzo mi się podoba. Mastyks y, służy na przykład do słodzenia i tutaj mamy taki produkt, miód z mastyksem, też do kupienia w Atenach. Jest to produkt grecki, który sobie kupiłam. Ten jeszcze nie rozpoczęty, ten dopiero będę chrupać. A potem wchodzi Christine Nagel, cała na biało i mówi: nie, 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 ja mam inną wizję, jak pistacje będą pachniały w moim zapachu. No i dostajemy nowy ogródek Hermesa. Początek tego zapachu to są cytrusy. Cytrusy przepiękne i nawet mi, która cytrusów nie znosi, to otwarcie bardzo się spodobało. Mamy tutaj na pewno skórkę z takiej bardzo dojrzałej cytryny. Mamy tutaj też coś bardziej słodkiego. Ja tam totalnie czuję skórę z mandarynki albo z pomarańczy. Nie ma tutaj niczego gorzkiego. Nie znajdziemy tutaj na szczęście neroli, którego absolutnie nie znoszę. Więc cały ten początek jest taki wibrujący, musujący, pomarańczowy, ale też cytru... no przepiękny, absolutnie. Ten początek trwa zaledwie piętnaście dwadzieścia minut, bo potem ten zapach przechodzi transformację i transformuje się z tych nut głowy do nut serca. Przy tej transformacji nadal ten zapach jest bardzo ciekawy, bo do nut serca dochodzą takie nuty bardzo kremowe, ale właśnie w taki sposób orzechowy, ale nie pistacjowy, ale na mojej skórze raczej migdałowy. Czy Wy pamiętacie z lat wczesnych dwutysięcznych zapach mydła Palmolive albo Luxia o zapachu migdałowym? Ja pamiętam świetnie, bo mój tata dostawał jako benefit w pracy co jakiś czas taką sztangę mydeł. I często były to właśnie mydła migdałowe albo Palmolive, to była taka droższa, bardziej luksusowa opcja, ale głównie te mydła Luxie. I w tej głównej części zapach od Hermesa pachnie na mnie jak mydło Palmolive.
I jest tam mydlaność, jest tam taki ostry, migdałowy posmak. Totalnie pachnie jak to mydło, które pamiętam z dzieciństwa, a myliśmy się na okrągło tym mydłem, bo mój tata je przynosił z pracy, więc bardzo dobrze pamiętam, jak ten zapach pachniał. I można powiedzieć, że to jest takie przeniesienie się do dzieciństwa, no bo jest to trochę zapach, y, wspomnienie z dzieciństwa. Ale czy tak chcę pachnąć dzisiaj? No odpowiedź brzmi niekoniecznie. Byłam bardzo, bardzo pozytywnie nastawiona do testów tego zapachu, ale odkryłam, że ten zapach kompletnie nie lubi się z chemią mojej skóry. I jeżeli miałabym ten zapach oceniać tylko przez pryzmat tego, jak pachnie na mnie, to powiedziałabym, że jest on bardzo przeciętny. Nie jest to zły zapach. Nie, nie, nie. Są gorsze koszmarki. Niektóre z nich ostatnio testowałam. Ale to też nie jest zapach wybitny. Jeżeli chodzi o serię ogródków, to plasuje się on gdzieś w moim osobistym rankingu pod koniec, ale nadal przed ogródkiem pana Lee, bo ten ogródek najnowszy jest dosyć zapamiętywalny, no bo on się wyróżnia wśród ogródków. Ja tam nie czuję żadnej zieloności, a jedynym takim akcentem odświeżającym są właśnie te cytrusy na początku, no i ta ostra nuta mydlana, która w taki sposób na mojej skórze pachnie. Dodatkowo te perfumy nie są trwałe. Na mojej skórze pachną trzy, maksymalnie cztery godziny. Im dalej w las, że tak powiem, tym lepsze się stają i ta nuta, którą mamy w centralnej części zapachu, zaczyna łagodnieć i pod koniec zapachu ten zapach jest już blisko skórny, jest to takie bardzo przyjemne mleko do ciała migdałowe. Ale nadal, czy jest to zapach wybitny? No nie, na mojej skórze nadal taki nie jest. Taki zapach mógłby kosztować powiedzmy sto złotych. Tylko że to jest Hermes, to są perfumy drogie. Nigdy w życiu nie zapłaciłabym za zapach tak pachnący na mojej skórze tej pełnej kwoty, którą trzeba zapłacić za perfumy Hermesa. Odpuszczam je. Na szczęście nie kupiłam pełnego flakonika, bo chciałam to zrobić, bo tutaj w Czechach, gdzie mieszkam, premiera tego zapachu była strasznie odwleczona. Już dawno można było ten zapach testować w Polsce, a w Czechach jeszcze nie. A kiedy przyszłam już do drogerii z zamiarem testowania, to ten zapach nie był nawet jakoś specjalnie reklamowany, co zwykle jednak ma miejsce przy nowościach. Nawet chyba nie było przyklejonej naklejki yy, z napisem nowinka, czyli nowość po czesku. Więc tak troszeczkę się zdziwiłam, że zapach nie ma jakiejś takiej wielkiej otoczki marketingowej, jeżeli chodzi o jego promocję. No nie wiem. Podsumowując, u mnie magii nie ma. Dla mnie jest to zapach przeciętny, zapach mydlany.
Być może na Waszej skórze ten zapach wybrzmieje lepiej i bardzo serdecznie zachęcam Was do testów, bo jeżeli się nie uda, jeżeli to nie będą perfumy dla Was, to ok, ale fajnie znać i wiedzieć, z czym się je ten nowy zapach od Hermèsa, bo to na pewno będzie zapach, o którym będzie dużo mówione, o którym będzie debatowane, no bo jest to jednak zapach taki dosyć specyficzny w całej serii. Jeżeli już testowaliście ten zapach, to napiszcie mi na dole w komentarzu, jak na Waszej skórze ten zapach pachnie, bo być może na innych skórach ten zapach y, będzie troszkę łaskawszy i wybrzmieje piękniej, wybrzmieje bogaciej, wybrzmieje ciekawiej, bo na mojej skórze jest raczej nudny. Jestem bardzo ciekawa Waszych wrażeń, napiszcie mi o nich na dole w komentarzu. A na razie się z Wami żegnam, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!